Witajcie. Powoli się szykujemy na wyjazd do Chorwacji. Robię aktualnie taki test, jeśli chodzi o telefon. Chcę sprawdzić, czy fajnie będzie nagrywał, czy nie. Jeśli chodzi o kamerkę, którą do tej pory używałem, Snopa V-Mate, tam niestety jest problem z mikrofonem cały czas. Jak podłączę kamerkę stricte do telefonu, ten dźwięk jest naprawdę fajny, ze względu na to, że bierze mikrofon bezpośrednio z telefonu. Gorzej jest wtedy, kiedy właśnie to rozłączę, no i wtedy jest ten problem. Robię sobie właśnie taki szybki trip po Bronowicach. Dawno w sumie sobie tak nie spacerowałem tutaj po tej okolicy. Idę tutaj właśnie w pobliżu najbliższego źródełka, później przejście wokół działek. 29 sierpnia wybieramy się stricte do Chorwacji. Już się powoli zaczynamy pakować ze względu na to, że teraz mam dowalone 4 dni pod rząd od czwartku do niedzieli, jeśli chodzi o pracę. No ale zrobimy tak, żeby 29, czyli w poniedziałek, godzina czwarta, piąta, żeby już wyjechać, żeby być w trasie. I co jest najbardziej istotne, będę zmieniać jeszcze olej w silniku, żeby żadnych jaj nie było po drodze. Wyważę oczywiście koła. No i jedziemy od 29 do 9 września. Myślę, że to będzie naprawdę fajna wycieczka. O, w Bronowicach takie mamy właśnie drogi tutaj pod działeczki. Zaraz wam to wszystko pokażę. Pogoda, tak jak widzicie, no taka średnia na jeża. A tutaj po lewej stronie oczyszczalnia ścieków, wodociągi. Tak jak powiedziałem, 29 już jedziemy. Jeśli chodzi o trasę, to Żywiec, Żylina, Nagykanizsa. Z Nagykanizsa od razu przejeżdżam granicę węgiersko-chorwacką.
I w następnej fazie zatrzymamy się w takiej fajnej miejscowości. Na razie nie podam nazwy. Zobaczycie w późniejszych vlogach. Tak jak Wam obiecałem, będzie więcej kręcenia mnie i mojej osoby, bo tego brakowało też w ostatnim vlogu. Chcę też, żebyście mnie poznali. No najważniejsza kwestia, no to powiem Wam szczerze, kurwa, muszę się zapisać na siłownię już, bo kondycję trzeba poprawić. Mam zamiar to zrobić już po Chorwacji. Trzeba zadbać o siebie trochę, bo to nie ma żartów. No jak dobrze pójdzie, może jeszcze jakiś wyjazd będzie, ale to czas pokaże, bo to, tak jak powiedziałem, pieniądze, pieniądze, pieniądze. Niesamowite, niesamowite. Idę sobie. I tego ostatnio nie było, z tego co kojarzę. Takie fajne ławeczki. Tam troszkę dalej też zrobili ławki. Brakowało tego. Zdecydowanie. No muszę wam powiedzieć, że jestem pod wrażeniem, jeśli chodzi o tą kamerkę. Tak podglądowo sobie patrzyłem, jak to wygląda i jest naprawdę nieźle. Kto wie, czy całkowicie się nie przerzucę na telefon, bo jakościowo jest petarda. Idę sobie, idę, a tu kolejna niespodzianka. Tam dalej znowu są ławeczki. Ciekawe. Brakowało tego. Dobrze, bo się zmienia ten Kraków powoli. Tutaj widok na Lasek Wolski i na takie pola. Dlaczego tak naprawdę zacząłem vlogować? Przyszedł w moim życiu pewny taki moment w pracy, w którym stałem, patrzyłem się przed siebie, mówię, kurde, Piotrek, co ty robisz? Musisz zmienić swoje życie. No i postanowiłem tworzyć filmy, postanowiłem zostać vlogerem. Zobaczę, jak to dalej wszystko pójdzie, bo to oczywiście wy to oceniacie i tak dalej. Jeśli bym robił jakieś tam błędy, piszcie do mnie, bo to jest istotne dla mnie. Będę się poprawiał, bo to jest też istotne dla mnie. No i przede wszystkim chcę dumnie reprezentować Kraków w moich wyprawach. I obserwujcie mnie dalej. I pamiętajcie, dawajcie subskrypcje, bo dużo mi dają. No, tylko zobaczcie. Coś wspaniałego.
Cisza, spokój i słychać tylko świerszcze. I gdzieś tam z oddali psa. Wracając jeszcze raz do trasy, to tak jak powiedziałem, odnośnie tamtego miasteczka, którego nie zdradzę na razie nazwy, stricte będziemy dalej jechać na Orebic. Ale żeby nie było zbyt prosto, nie będziemy jechać autostradą, tylko drogą krajową. Także myślę, że zobaczymy wiele różnych ciekawych miejsc. O, działki ROD mają swój klimat. Wszystko zrobione po swojemu. Każdy domek inny. Tereny bardzo lubiane, tak jak zresztą widzieliście, przez rowerzystów. A chyba zacznę tu częściej wpadać, żeby się wyciszyć. Wiem, że dawno nic nie wrzucałem też na vloga, za co z góry Was przepraszam, ale tak naprawdę nic ciekawego w moim życiu przez ostatnie te miesiąc się nie działo. Chodziłem do pracy dzień w dzień, zasuwając. Gdzieniegdzie się tam gdzieś wybrałem, ale to na jeden dzień, to nie było nawet kiedy tego pokazać. Dajcie w ogóle znać, co sądzicie właśnie o nagrywaniu z telefonu. Czy jest ok, czy bardziej wolicie tamtą kamerkę, której używałem ostatnio. Tam są działki, z których właśnie wyszedłem, a tutaj dosłownie obok działek zrobili takie niesamowite bloki. Naprawdę bardzo fajne osiedle. Myślę, że w ciągu najbliższych dni zbiorę taki materiał, że no nic tylko oglądać, także zapraszam Was do mnie. Trzymajcie się, hej.